Marszałek o realizacji Dolnośląskiego Pakietu Gospodarczego.
Miliard złotych samorząd województwa przeznacza na wsparcie mikro, małych i średnich przedsiębiorstw.
Co ze współpracą Szklarskiej Poręby z Radiową Trójką?
Z niezwykłym zaniepokojeniem czytamy i słuchamy o tych wszystkich zawirowaniach redakcji trójkowej.
Przebudowa w schronisku przy Wolności.
Tych pomieszczeń na parterze, które już byłyby dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, z pełnym zapleczem sanitarnym, higienicznym.
dziewiętnasty dzień maja, wtorek, Paweł Guszała, zapraszam na serwis. Wojewoda dolnośląski podał kolejne dane w związku z epidemią koronawirusa. W przeciągu ostatniej doby zmieniła się liczba zakażeń na terenie powiatu jeleniogórskiego. Na COVID dziewiętnaście zachorowało tam stu mieszkańców. W porównaniu z ostatnim raportem wykryto jedno nowe zakażenie. W Jeleniej Górze bez zmian. Liczba od kilku dni zatrzymała się na stu sześćdziesięciu ośmiu. Ogółem na Dolnym Śląsku wykryto dwa tysiące sto sześćdziesiąt sześć przypadków, z czego hospitalizowanych jest dwieście dziewięćdziesiąt jeden. cztery tysiące czterystu pięćdziesięciu dwóch mieszkańców zostało objętych kwarantanną. Wczoraj odbył się wideobriefing marszałka Cezarego Przybylskiego poświęcony podsumowaniu pierwszych tygodni funkcjonowania Dolnośląskiego Pakietu Gospodarczego.
Miliard złotych samorząd województwa dolnośląskiego przeznacza na wsparcie mikro, małych i średnich przedsiębiorstw.
Środki te głównie pochodzą z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego, ale również z środków, którym, którymi dysponuje samorząd województwa.
Dolnośląski Pakiet Gospodarczy to dopłaty do wynagrodzeń, pożyczki, uproszczenia procedur, ale także fachowe specjalistyczne doradztwo. Pomoc podzielona jest na trzy etapy.
Pierwszy etap to bieżąca pomoc dla firm, drugi etap to łagodzenie skutków kryzysu, a trzeci to pobudzenie do rozwoju. W tym pierwszym etapie trzysta trzydzieści osiem milionów złotych przeznaczyliśmy na dopłaty do wynagrodzeń dla prowadzących własne firmy.
Wszystkie informacje związane z Dolnośląskim Pakietem Gospodarczym znaleźć można na stronie dedykowanej przedsiębiorcom.
Na stronie są również telefony do doradców. Ten program jeszcze trwa. Zachęcam naszych przedsiębiorców do korzystania z tego programu. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
A cały wczorajszy zapis wideobriefingu marszałka Cezarego Przybylskiego dostępny będzie do obejrzenia na antenie telewizji Dami dziś po serwisie informacyjnym.
Przy ulicy Kupsza w Jeleniej Górze w ostatni weekend spłonęły dwa auta. Pożar ugasiła wezwana na miejsce straż pożarna. W zdarzeniu na szczęście nikt nie ucierpiał. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo na stronie jelonka kropka com. W ostatnich dniach głośno było o programie trzecim Polskiego Radia i to niestety nie za sprawą ich audycji. Doszło do niejasnej sytuacji w notowaniu tamtejszej listy przebojów. Padło wiele oskarżeń o manipulację i upolitycznienie. A co najgorsze, z pracy zrezygnowało wielu znanych dziennikarzy, między innymi Marek Niedźwiecki. Sprawy związane z radiową trójką są w naszym regionie bliskie sercu wielu osób, a szczególnie ze Szklarskiej Poręby. W końcu to miasto pod Szrenicą nieprzerwanie od dwudziestu jeden lat współpracuje z programem trzecim. Co roku organizowane są tam wspólne imprezy, główny skwer w mieście nosi nazwę Radiowej Trójki, a między dziennikarzami tej stacji a mieszkańcami nawiązały się nawet przyjacielskie relacje. W takim razie w jaki sposób odebrano to, co dzieje się obecnie w Trójce?
Z niezwykłym zaniepokojeniem czytamy i słuchamy o tych wszystkich zawirowaniach redakcji trójkowej, a sytuacja, która powstała wokół zeszłopiątkowej listy przebojów, niezwykle nas zmartwiła. Ale no, byliśmy z trójką przez te wszystkie lata w słabszych i lepszych chwilach. No i teraz też liczymy na to, że wyjdzie ta rozgłośnia wzmocniona i jakoś w tym wszystkim kibicujemy dziennikarzom, którzy, którzy trwają i, i, i wspieramy ich bardzo. Liczymy na to, że to wszystko uda się jakoś wyjaśnić.
Jednak na znak protestu nie będą podejmowane żadne kroki, jak chociażby te związane z zerwaniem współpracy ze stacją, czy zmianą nazwy skweru Radiowej Trójki.
Jeśli chodzi o skwerek Radiowej Trójki, jest to swoisty pomnik właśnie tej wieloletniej współpracy. Usta, które są odciskami ust dziennikarzy, często są już związane z dziennikarzami, którzy od lat nie pracują w Radiowej Trójce. No i nie burzy się naszym zdaniem pomników tylko dlatego, że zmienia się historia i wydarza się coś złego. To jest za wcześnie, żeby podejmować jakiekolwiek tego typu ruchy i decyzje. Spokojnie, niech emocje nieco, nieco ochłoną. Na ten moment nie, nie, nie rozważamy takiej sytuacji.
Nikogo nie powinno to dziwić. W końcu prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. I to teraz chcą udowodnić w Szklarskiej Porębie.
Szlak czerwony na Śnieżkę jest już otwarty. Od szesnastego maja mieszkańcy i turyści naszego regionu znów mogą korzystać z tej trasy, oczywiście stosując się do kilku zasad. Pracownicy Karkonoskiego Parku Narodowego proszą wszystkich, aby trzymać się polskiej strony granicy, nie korzystać z punktów widokowych na szlaku, a na zakosach i szczycie dbać o przestrzeganie zasad bezpieczeństwa w związku z COVID dziewiętnaście. W miejscach, gdzie gromadzą się duże skupiska ludzi, należy zakrywać twarz. Wszystko na to wskazuje, że schronisko dla osób bezdomnych przy ulicy Wolności w Jeleniej Górze będzie przebudowane. W jakim celu? Proszę posłuchać. Przebudowa schroniska z usługami opiekuńczymi ma być realizowana z rządowego programu przy wsparciu unijnych środków.
Bardzo pogarsza się stan zdrowia osób bezdomnych przebywających w przestrzeni publicznej, znajdujących się poza miejscami do tego przeznaczonymi. Przychodzą w większości osoby bardzo schorowane, a co najgorsze w podeszłym, bardzo podeszłym wieku. Średnia wieku jeszcze kilka lat temu to było w granicach tam pięćdziesięciu lat, dzisiaj praktycznie można powiedzieć e, młodych ludzi, takich poniżej czterdziestu lat to mamy na palcach jednej ręki, a cała setka, ponad setka to są już mężczyźni rzeczywiście w wieku senioralnym, powyżej sześćdziesięciu pięciu e, i, i są osiemdziesięciolatkowie.
Program, z którego realizowana będzie przebudowa, odpowiada na potrzeby właśnie takich osób. Jego wartość to około trzech milionów złotych.
Przebudowa, adaptacja tych pomieszczeń na parterze, które już byłyby dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, z pełnym zapleczem sanitarnym, higienicznym, no oczywiście z pełną obsadą kadrową, ratownikami, specjalistami, asystentami medycznymi.
Najprawdopodobniej przebudowa schroniska rozpocznie się pod koniec tego roku. O dwie głowy to nie jedna. Dziś obchodzony jest Ogólnopolski Dzień Bliźniąt. Bracia Bolesław i Mieczysław Osipik z Jeleniej Góry za pośrednictwem naszej telewizji pozdrawiają wszystkich bliźniaków w całym kraju. My przyłączamy się do tych życzeń, a mamom, które są obecnie w bliźniaczej ciąży, życzymy szczęśliwego rozwiązania. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.